Karolina Owczarz. Pierwsze pytanie Michał Cichy, M M A kropka P L.
Cześć Karolina. Na początek Cię zapytam tak, dość często był w wszystkich swoich walkach praktycznie byłaś underdogiem, a teraz jesteś dużym fawo-, dużą faworytką. Czy to dla Ciebie jest jakiś problem? Zwracasz w ogóle na to e, uwagę?
Mm, Nie zwracam na to uwagi, ale chyba przede wszystkim dlatego, że trochę mnie dziwi ten kurs. E, prawdopodobnie wynika on z tego, że Justyna po prostu nie jest znana jakoś super polskiej publiczności, ale to trzeba zaznaczyć, że dwa z trzech pojedynków e, toczyła co prawda w Japonii i może, może to wynika, może to wynika z tego, toczyła walki na, e, na bardzo dużej gali e, Rizin, e, tak samo tutaj duża gala F F F, tam sportowy e, pojedynek, więc trochę nie do końca rozumiem, e, z czego to wynika, ponieważ mamy bardzo podobne rekordy. E, też em, trzy pojedynki na koncie. Ona co prawda jedną walkę przegrała, ale po super wyrównanym pojedynku z mocną rywalką, także e, trochę tego nie rozumiem do końca kursu. Super cieszę się, bo to znaczy, że gdzieś kibice zaczynają mnie, e, mnie doceniać, ale totalnie na to nie zwracam uwagi, bo ja na pewno Justynę wyżej cenię niż e, kursy bukmacherskie.
Karolina Kowalkiewicz, o której często wspominasz, że bardzo mocno Cię dociąża na treningach. W ostatnim czasie była, miała, przeszła poważną kontuzję i czy miała teraz okazję ona również Cię mocno dociążyć na treningach, czy jednak musiała trochę odpuścić?
<clears throat> Mm, Skłamałabym mówiąc, że no była moją główną sparring partnerką, bo tak jak wspomniałeś, Karolina jest po poważnej kontuzji. E, aczkolwiek udało nam się zrobić e, kilka rundek, może nie full M M A, e, ciężkich, żeby właśnie gdzieś tam Karoliny kontuzja się nie, po, nie, nie pogłębiła, ale w takich technicznych rzeczach e, bardzo mi pomogła. E, na takich nawet luźnych kulankach gdzieś wskazywała na błędy, na które można było później e, zwrócić uwagę z trenerami, więc no może nie dociążała w jakoś super w takich ciężkich full treningach M M A, ale, mm, ale jeżeli chodzi o technikę, no to mogłam liczyć jak zwykle na jej wsparcie, jak zwykle na dobre słowo, także e, w tych przygotowaniach także mi bardzo pomogła.
Okej, teraz pytania in the cage kropka p l.
Witam serdecznie, Karolina. I pierwsze pytanko, tak naprawdę to troszeczkę o twojego menadżera, jego typ na ten pojedynek. No on wymyślił, wytypował, że ty wygrasz przez nokaut.
Byś widziała, byś widział, przepraszam, moją minę, jak ja wczoraj oglądałam e, ten program sportowy. E, sama się zdziwiłam, ale słuchajcie, no kto wie, były już dwa poddania, było na punkty, więc jedyne, czego nie ma w mojej karierze, to knockout, e, tudzież techniczny knockout, także e, ja nie będę wybrzydzała, nie będę, nie będę narzekała. Em, gdzieś tam się śmiałam z Emilem, że a, nie chciałabym skończyć na przykład poddaniem jakimś takim nudnym, ale, ale oczywiście dostałam szybko w głowę. Mówię, jak będzie nawet nudne, no to, to trudno, niech będzie. Także nie będę wyprze-, wybrzydzała, dla mnie najważniejsza jest, ym, Chłodna głowa w tej walce, takie dobre podejście do, e, do walki, które jeżeli tylko zachowam chłodną głowę, no to przekuję zwycięstwo.
I teraz chciałbym zapytać jeszcze o tą przerwę. No obie macie ją bardzo długą, to jest jedenaście miesięcy i tak naprawdę to średnio my wiemy, czego się po was spodziewać w sobotę, bo jedna i druga z was będzie inną zawodniczką. Pytanie, która więcej, lepiej przepracowała ten okres. No i tu pytanie do ciebie z tych jedenastu miesięcy, bo wiemy doskonale, że mocno się trzymałaś tej kwarantanny i wszelkich obostrzeń, więc ile z tych jedenastu miesięcy było przepracowane w Shark Top Team, a ile to był regeneracja i przymusowy odpoczynek?
Mm, U mnie nawet przymusowy odpoczynek nie był takim do końca przymusowym odpoczynkiem, bo codziennie robiłam trening. Okej, nie było tam, tam sparingów, ale e, mam to szczęście, że mogę ćwiczyć z chłopakiem sporty walki, więc e, tarczowanie właściwie było codziennie. Na tarasie powiesiłam sobie worek bokserski, e, więc ja cały czas gdzieś jakieś treningi wykonywałam, czy to cardio, czy, czy siłowe, czy właśnie tarczowanie, więc też nie jest tak, że zupełnie wypadłam z tego. Em, więc no ta przerwa, powiedzmy, taka sparingowa, łącznie po złamanym nosie też miałam miesiąc przerwy od sparingów, e, także łącznie pewnie od sparingów e, były przerwy trzy miesiące, ale takiej przerwy stricte od treningów nie było praktycznie, praktycznie żadnej, no bo tam tydzień przerwy od treningów, no to w okresie niestartowym to jest żaden, żadna przerwa. E, więc no ja mogę z ręką na sercu powiedzieć, że mimo tych wszystkich trudności dobrze przepracowałam ten okres. Mm, Długa przerwa u większości zawodników to nie jest tak, że no my jesteśmy tu jakimś ewenementem, e, więc u większości zawodników długa przerwa i no tak jak wspomniałeś, kto, zależy kto lepiej przepracował ten okres. No ja nie mogę powiedzieć nic o Justynie, ale mogę powiedzieć o sobie, mogą potwierdzić to moi trenerzy, że na pewno tego okresu e, nie, nie zmarnowałam, szczególnie że termin walki mi się kilka razy przesuwał, więc ja już kilka razy zaczynałam przygotowania, więc e, to też nie były takie treningi, że ja sobie chodziłam tam i, i luźniutko je robiłam, a były to ciężkie, ciężkie treningi.
Okej, teraz pytanie od Huberta.
Cześć Karolina. Karolina, twoja najbliższa rywalka przyznała, że e, najbardziej obawia się twojego parteru, e, a jak wiemy, ty masz za sobą cztery zawodowe pojedynki w boksie. E, czy ty przechodząc do M M A myślałaś, że w końcu nastanie taki moment, że to właśnie ten parter będzie bardziej dominującą płaszczyzną od tej stójki?
Kurczę, wydaje mi się w ogóle, że Justyna ma już od dawna niebieski pas, e, który jakby świadczy o tym, że nie wiem, no nie jest to purpura, e, jak tutaj na przykład Dominik siedzący e, naprzeciwko, e, naprzeciwko mnie, Dominik Durniat oczywiście. E, pozdrawiam, nie, nie chowaj się, Dominiczku. E, e, ale no to już świadczy, że ten parter też się ma na takim poziomie, że w M M A już e, coś, coś się wie, więc wydaje mi się, że ma go znacznie dłużej e, ode mnie. E, ale oczywiście no, pasy, pasy nie walczą. Justyna też przecież ma jedną walkę zakończoną w parterze, więc, e, więc dość dziwne słowa, ale Nie wiem, no jak gdzieś mam tak super flow z moim klubem yy, i z Emilem Grzelakiem yy, złapaliśmy tak ogromną więź przed moim debiutem, w którym no, naszym planem było poddać, poddać rywalkę i zaskoczyć wszystkich, że myślę, że złapaliśmy tak dużą więź, że później już nie dało się tego rozwiązać. Jakoś tak się szczepiliśmy przed tym pierwszym, e, przed pierwszą walką, tak już nie jesteśmy w stanie się od siebie odczepić, więc my tam ciężko zasuwamy. Uwielbiam, uwielbiam parter, ale to też nie jest tak, że nie rozwijam się stójkowo, więc sama jestem ciekawa, jak w tym pojedynku się, się pokażę, bo w ostatniej walce stójki praktycznie zero, a jak była, to taka no, na maksa chaotyczna i mało techniczna, więc mam nadzieję, że parę fajnych wymian stójkowych tym razem kibice zobaczą.
Myślisz, że Justyna Haba to będzie największe wyzwanie w twojej do jej dotychczasowej karierze M M A?
Bezdyskusyjnie będzie to największe wyzwanie w mojej karierze M M A, ponieważ jest bardzo kompletną zawodniczką M M A, ma starty w K jeden, ma super stójkę, ale też w swojej walce pierwszej w Rizin pokazała, że ma super parter. E, tego parteru też chyba wydaje mi się, że mimo tego, że tak mówi, to raczej się nie boi i raczej nie do końca unika. E, więc no, można porównać na przykład do mojej poprzedniej rywalki, która też była kompletną zawodniczką, ale myślę, że Justyna Haba jest na pewno najbardziej też fizyczną zawodniczką, z jaką przyjdzie mi się zmierzyć, e, więc na pewno tam trzeba będzie trochę się posiłować, na pewno jakieś takie, nie wiem, jak Ole Role na przykład mogłam gdzieś sobie spokojnie przerzucić przez biodro ostatniej walce, no to myślę, że tutaj trochę się trzeba będzie mm, w jakimkolwiek takim klinczu i szarpaniu na pewno trochę bardziej, e, bardziej namęczyć, więc do tej kompletności, którą powiedzmy miała moja ostatnia rywalka, dokładamy jeszcze ogromną fizyczność, e, więc łącząc te rzeczy, to jest no, bezdyskusyjnie naj, najtrudniejsza rywalka w mojej karierze. I to, co powiedziałam na początku, przez to, że ona nie jest do końca znana w Polsce, bo, bo toczyła dwie z trzech walk w Japonii, e, może być trochę tutaj niedoceniana, ale zanim ktoś zacznie jej mówić, że o, łatwa rywalka dla Owczarz, no to polecam najpierw sobie zerknąć na YouTube, jakie, jakie fajne walki toczyła Justyna.
Tak, okej, poprosimy o pytania od Tomasza z fightsport kropka p l.
Witam, Karolina.
Cześć Tomku.
Karolina, ja mam przede wszystkim pytanie o presję, a mimowolnie też zahaczyłaś wcześniej ten temat fizyczności. Ta presja wyzwoliła u ciebie, wyzwala u ciebie po prostu takie większe zmotywowanie do treningów. Jesteś lepiej przygotowana w tej chwili od każdej strony, bo wiedząc, że spotkasz się z najtrudniejszą rywalką, tak jak ty to określasz, w karierze, wyzwoliło to w tobie dodatkowe pokłady motywacji do pracy. I druga sprawa właśnie ta presja, czy ona ci ciąży, czy ona po prostu będzie cię w tej walce wspomagać?
Ja myślę, że w ogóle przed tą walką nie ma też, y, raczej jest taka między wszystkimi zawodni- uczestnikami K S W pięćdziesiąt sześć, y, pewnie włodarze nie są zachwyceni, ale raczej jest, y, dużo, y, szacunku, nie ma jakiejś takiej presji dodatkowej, jeżeli chodzi o jakiś trash talk i tak dalej. Y, Myślę, że tyle złego się dzieje obecnie na świecie i tyle złego dzieje się u nas w kraju, że, że już nikomu nie chce się, e, ze sobą szarpać. Em, także, także tutaj nie ma na przykład takiej presji dodatkowej, jaka była przed moimi poprzednimi walk-, e, walkami. E, a jeżeli chodzi o, o sportowe wyzwanie, wiecie, to, że ja przez te trzy lata, bo za chwilę, za trzy dni, za cztery dni, szesnastego listopada podjęłam najcudowniejszą decyzję na świecie, czyli dołączyłam do Shark Top Team. E, mijają za chwilę trzy lata i to, że ja stoczyłam trzy lata, e, trzy, trzy pojedynki przez te trzy lata, nie zmienia faktu, że no ja je piekielnie ciężko przepracowałam, więc ten rok ostatni nie był stracony. Ym, to, że mówiłam, że Justyna jest fizyczna i silna, to nie zmienia faktu, że ja nie jestem fizyczna i silna. Naprawdę siłowo gdzieś zrobiłam z Dawidem Gralką ogromny, e, ogromny progres, także ja na pewno tego czasu nie straciłam i na pewno tego czasu nie zmarnowałam i, e, mam nadzieję, że pokażę się ze znacznie jeszcze lepszej strony niż, e, niż w ostatnim pojedynku, bo to, że ja szanuję Justynę i doceniam jej umiejętności sportowe i mówię to absolutnie szczerze, z ręką na sercu, że ja doceniam jej umiejętności sportowe, nie zmienia faktu, że gdzieś umniejszam, umniejszam sobie, bo to był ciężki, ciężki rok ostatni, jeżeli chodzi o treningi.
Okej, poprosimy o pytania od y, Szymona z M M A rocks kropka p l.
Cześć Karolina. Y, To będzie twoja czwarta walka w organizacji K S W. Y, Czy uważasz, że właśnie po tej czwartej wygranej, no tak fajnie by było, gdyby ta piąta walka była o pas mistrzowski?
No tak, y, ciągle się śmiejemy, że pięć rund na piąty pojedynek. Em, no powtarzałam już to wielokrotnie, że ja jako sportowiec mam w sobie mnóstwo pokory, za dużo pokory na pewno. E, I jeżeli chodzi o te jakieś wyzwania, w sensie wyzywania kogoś do walki, czy mówienia, że marzę o tym, o tamtym, że domagam się pasa, no nigdy takie słowa nie przejdą przez moje gardło. Na pewno nie, nie wskoczę po walce najbliższej, po, po zwycięstwie i nie zacznę pokazywać, wiecie, gestu, e, na, na brzuszku, że, że ja domagam się walki o pas. Aczkolwiek jestem sumienną zawodniczką, ciężko pracuję, pracuję po to, żeby, żeby mieć fajne, duże, e, sportowe wyzwania, więc jeżeli tylko się pojawi taka opcja, to ja oczywiście z największą radością, dumą, e, i po prostu mm, rad-, uśmiechem na twarzy ją przyjmę. Na pewno dobrze się do niej przygotuję, bo, bo tego możecie być pewni, że jeżeli tylko pojawi się taka opcja, to, e, to ja zrobię wszystko, żeby ten pas wygrać, ale, ale nie zacznę tutaj krzyczeć, domagać walki o pas.
No i drugie pytanko. Tak naprawdę tą twoją ostatnią walkę toczyłaś jeszcze w tych normalnych czasach, można to tak ująć. Teraz y, miałaś tak, że gdzieś tam w głowie siedzi, że to już jednak nie będzie tak samo, nie będzie tych ludzi, będzie y, okrojone powiedzmy towarzystwo, no nie wiem, jak do tego podchodzisz? Czy wydaje ci się, że to będzie tak jak na, na treningu, klatka, cisza?
No tutaj chwała mm, K S W, że mimo tego, że nie ma tej publiczności, że ta gala wygląda troszeczkę inaczej, to dbają o to, żeby, żeby stworzyć uczestnikom fantastyczne show. To też jest super produkt telewizyjny, ale to też jest na pewno dużo dla, dla uczestników, to, że mimo wszystko są światła, są reflektory, jest to wyjście, jest anonser, który zapowiada, więc, więc to wszystko będzie. No ja nie ukrywam, że ja jestem tą zawodniczką, której publika bardzo pomaga i świadomość, że są gdzieś bliscy. Ale myślę, że ostatnie miesiące w ogóle całe społeczeństwo na świecie nauczyły tak szybkiego dostosowywania się do jakichś zmian zachodzących w otoczeniu, że, że jesteśmy w stanie dostosować to wszystko. To jest przerażające z jednej strony, ale myślę, że w tych okolicznościach e, bardzo to pomoże. Ja idę do pracy, tak? Ja idę do pracy. E, ja za dużą swoją prawdopodobnie największą zaletę e, w sporcie uważam to, że potrafię bardzo dobrze zachować zimną głowę, potrafię się skupić na walce, więc y, taka jest robota, okej, tym razem bez publiczności trzeba się dostosować. Ja idę do pracy, wykonać jak najlepiej y, swój, swój zawód, więc no, trzeba się dostosować. Niestety wielka szkoda, mam nadzieję, że nie będziemy musieli jakoś super długo czekać na kolejną walkę z kibicami. Jest jak jest. No, mam na szczęście super narożnik, który jest na maksa głośny, więc jestem przekonana, że jak tam Emil z Zaborem rykną, to wiecie, zastąpią te piętnaście czy tam siedemnaście tysięcy ludzi na, na hali.
Okej, teraz pytanie od Filipa.
Cześć Karolina, dobrze Cię widzieć ponownie.
Cześć Filip.
Mam, mam nadzieję, że nie, nie męczy Cię to pytanie, natomiast muszę się odnieść do tego, ponieważ jeden z fanów w komentarzach prosił, czy po walce z Olą Rolą masz, macie sobie coś jeszcze do, do wyjaśnienia, ponieważ ta zawodniczka wspomina, że miała pewne problemy prywatne i chciałaby w przyszłości stoczyć z Tobą rewanż. I też powiedz, czy po tym fantastycznym poddaniu otrzymałaś jakąś belkę na swoim pasie?
Ja po moim poddaniu dostałam niebieski pas, więc yy, ja przypominam, że do, przed tą walką no, trenowałam no niecałe w sumie dwa lata, no ale to też trzeba pamiętać, że ja nie trenuję tylko jiu-jitsu i jasne, pasy nie walczą, ale to jest zawsze miła, e, miły moment, więc tak to miałam trzy beleczki na białym pasie i wskoczył niebieski pas, więc więcej niż, e, niż belka za poddanie. E, no nie ukrywam, że z Olą Rolą nie poszłyśmy na piwo po walce i pewnie nigdy nie pójdziemy. Chyba padło za dużo takich mocno nieprzyjemnych słów. I właśnie strasznie według mnie niepotrzebne tłumaczenia wtedy po, Po naszym pojedynku, bo nie wiem, ja nie miałam żadnych problemów przed walką, też miałam ich w cholerę, miałam mnóstwo kontuzji, miałam ciężkie chwile, ciężkie momenty, e, jak każdy zawodnik przed walką. No i właśnie na tym polega ta sztuka, żeby, żeby jakoś sobie z nimi, z nimi poradzić. I mówienie o tym, że nie zaklimatyzowałam się w Gliwicach, no to takie trochę, trochę umniejszające mi, bo ja no, wygrałam pierwszą rundę, a w drugiej poddałam, także no, w tej walce nie było, nie było żadnego przypadku. Podałam oczywiście, w ogóle nie było to pokazane w kamerach, ale podałam oczywiście jeszcze w klatce Oli rękę po walce i nasze drogi się rozeszły.
Mhm. Pochylając się nad psychologicznym aspektem przed, przed walką i całą, całą otoczką, chciałem cię zapytać, co dla ciebie znaczy ten moment, kiedy przy twojej piosence wychodzisz do klatki? Czy to jest dla ciebie moment rozluźnienia, czy takiego nakręcenia się?
No, <laughs> ja jestem zawodniczką, która ma ogromny kryzys na końcówce rozgrzewki w szatni i mówię, że ja nigdzie nie idę i siadam na środku, mówię, nie, ja nigdzie nie idę, idźcie sobie tam sami. Później ten kryzys też trwa w momencie, jak już jesteśmy za, ku, za kurtynami tam i już przed samą klatką, ale albo Emil, albo Zabor, albo Artur walną coś zawsze śmiesznego. I w momencie, jak tylko zaczyna lecieć nutka tam Moniki Brodki Granda, no to ja już zapominam o tym kryzysie szybciutko i się uśmiecham, więc dobrze trafiłeś, bo rzeczywiście moment, jak zaczyna lecieć moja muzyka, e, przypomina mi o tym, że jestem tu, gdzie chcę być, tu, gdzie dobrze się czuję e, i, i zapominam o wszystkich stresach, skupiam się na robocie, pojawia się banan. No bo też wiecie, to jest tak, że ciężko nie mieć banana, jak się walczy dla tak dużej organizacji. To jest cudowne przeżycie. Poza tym sportowym zwycięstwem to jest po prostu cudowne przeżycie jako dla, dla człowieka i dla, dla sportowca.
Jedno pytanie od Tomasza.
Ja mam pytanie dotyczące sparring partnerek i pytanie dotyczące samej klatki. Zacznę od tego drugiego króciutko. Justyna Haba walczyła w Japonii, ale to jest sceneria ringowa. Czy myślisz, że będzie to miało znaczenie, że jesteś przyzwyczajona do klatki, masz ciut większe to doświadczenie typowo klatkowe, że to tak lapidarnie ujmę. I druga sprawa, czy miałaś sparring partnerki z dywizji muszej, dywizji powiedzmy sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę kilogramów koguciej ewentualnie?
Mm, no jeżeli chodzi o klatkę, no to to, że Justyna nie walczyła w klatce, nie zmienia faktu, że pewnie trenowała gdzieś pod tą klatkę i, i ostatnia jej walka bodajże jakoś na początku roku, jeżeli dobrze pamiętam. E, także miała mnóstwo czasu, szczególnie, że my miałyśmy razem walczyć ze sobą już w maju, niestety koronawirus, odwołana gala, e, więc Justyna też wie od bardzo dawno o tej, e, o tej walce, więc no myślę, że Ma mądry team, sama jest mądrą dziewczyną i wpadli na to, że wypada pod tą klatką poćwiczyć, więc, więc na pewno też są na to przygotowani, ale tak, no to praca w klatce, a praca w ringu, no to jest <laughs> zupełnie coś innego. Ja wiem już, z czym to się je, więc zobaczymy, jak to się przełoży. Jeżeli chodzi o sparring partnerki, no to chyba nie jest żadną tajemnicą, że Shark Top Team jest rajem dla kobiet, także w kwestii sparring partnerek nie było żadnego problemu. Przyjeżdżały dziewczyny, moje dziewczyny mnie dociążały, Klaudia Syguła, Anita Bekus, Karolina Wójcik, Karolina Kowalkiewicz, choć tak jak wspomnieliśmy na początku, no po kontuzji to, to może nie uczestniczyła aż tak w przygotowaniach takich full, ale, ale bardzo mi pomagała w aspektach technicznych. No także tak jak zwykle u nas, u nas problemów z kwestią sparring partnerek nie ma.
I ostatnie już pytanie in the cage i proszę, żeby było króciutkie.
No nie wymagają ludzi rzeczy niemożliwych, to jest po pierwsze. Po drugie, Karolina, no nie, nie będziemy tutaj ukrywać i czarować. Kana Watanabe to jednak na papierze jest mocniejsza rywalka niż ty. Wtedy sześć zero, aktualnie dziewięć zero zawodniczka Bellatora. Natomiast w tej walce z, z Justyną dało się wychwycić to, że no w stójce Justyna mocno prowadziła ten pojedynek, natomiast parterowo radziła sobie ze zmiennym szczęściem, delikatnie rzecz ujmując. Watanabe mocno dominowała ją parterowo i korzystała z tego, z czego, w czym ty się lubujesz, czyli haczenia i rzut przez biodro. Jednak czy przypadkiem ten knockout, o którym mówi twój menadżer, to nie jest zasłona dymna i, i, i jednak pójdziesz tam, gdzie powinno być ci teoretycznie łatwiej, szczególnie, że Justyna mówi, że parterowo będziesz miała przewagę.
Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ta walka była tak dawno temu jej, nie chcę skłamać kiedy, ale to już minęło od tego czasu naprawdę sporo czasu, więc na pewno się nie boję wymian stójkowych. Jeżeli walka znajdzie się w parterze, no to tam też się czuję, czuję świetnie. No ja nie chcę się powtarzać, ale ja naprawdę nie zmarnowałam tego czasu i tam, gdzie walka się znajdzie, tam się będę czuła. To, co myślę, że udało się najbardziej wypracować przez ten czas, to to, że umiem się dostosowywać, więc jeżeli poczuję, że w jakiejś tam pozycji jestem zagrożona, czy, czy to będzie stójka, czy coś, no to pewnie będę gdzieś tam już w stanie znaleźć jakieś rozwiązania, żeby, żeby wyjść z tej trudnej dla, z trudnego dla mnie położenia. Także będę się dostosowywała.
Dziękujemy bardzo.